Cześć wszystkim, witajcie w bonusowym e, odcinku. Chciałem wam pokazać dom Lary, e, jak się zmienił od, czas, e, od czasu Tomb Raider dwa. Troszeczkę się zmienił.
Welcome back to my humble abode. Feel free to take a look around.
Tutaj Lara będzie mówić e, różnego rodzaju rzeczy, jak co przejść, czyli coś, coś forma takiego treningu. Tutaj pamiętacie, z Tomb Raider dwa było większe pomieszczenie. E, łazienka na swoim miejscu, tak jak było. Wiadomo, że te tekstury są odrobinę lepsze. Winston dalej chodzi za nami z tacą, także nic się nie zmieniło, jeśli chodzi o niego.
If you want to look around, press and hold the look button. Then press in the direction you want to look.
Teraz właśnie mówi o tym, żeby się rozglądać, jak się rozglądać, jakie klawisze naciskać. Tutaj, jak pamiętacie, wejście na strych. Później sobie wejdziemy. Jeszcze chciałem zobaczyć tu. Tutaj taki też pokój muzyczny, to pamiętam też był w Tomb Raider dwa, ale tylko pianinko było, czy fortepian. Tutaj nic nie było, a teraz w Tomb Raider trzy zmieniło się tyle, że jak przesuniemy sobie tutaj tą książkę, to przestanie kominek buchać. I teraz będzie można szybko sobie tutaj przejść na strych. Przesuniemy sobie tą skrzynię. A to tylko po to, żeby tą wysunąć.
Jesteśmy na strychu. Jest tu inne wejście na strych. Tamtędy schodzimy na dół. I teraz tak, tutaj mamy, słuchajcie, wajchę. Już teraz zupełnie inaczej. Wejście do piwnicy jest właśnie tutaj. Wcześniej było w Tomb Raider dwa w labiryncie z krzewów, a teraz jest tu. O, otwierają się drzwi. Oczywiście też na czas, tak jak było w Tomb Raider dwa, więc szybciutko biegniemy. No tak. Jeszcze ten nas tutaj nam przeszkadza. Mam nadzieję, że mi się uda. Dobra, udało się. Jeśli chodzi o piwnicę, no to też tutaj się bardzo dużo zmieniło. Jak pamiętacie, w Tomb Raider dwa było bardzo dużo skarbów. Praktycznie cała piwnica była zawalona skarbami, złotem. A teraz jest zupełnie inaczej, bo jest basen. Tak, cała piwnica to jeden wielki basen, pływają rybki. Fajnie to wygląda. Można popływać razem z tymi rybkami. Już to robimy. Przesuniemy sobie tylko głaz. Znaczy, Boże, nie głaz, tylko skrzynię. No. No i jesteśmy. I tutaj, po drugiej stronie tego basenu jest ukryty, słuchajcie, kluczyk. O ile się nie mylę, albo ja już go wziąłem. Poczekajcie, sprawdzę sobie. A, mam już. E, no tak, bo ja już to przechodziłem. A nie wiem, czemu to tak jest. Tutaj, słuchajcie, właśnie ten klucz, on był dosłownie tu, w tym samym, w tym miejscu, gdzie ja jestem. Ten klucz. Także jak będziecie pierwszy raz, to można zebrać ten klucz. A dziwne, że to zapamiętuję. No ale dobra.
Także tutaj był ten klucz. Nie ma już tych skarbów. Jest basen, także tak się zmieniła piwnica. Dobra. Wychodzimy. Teraz tutaj mamy
Let's go into the gym. Those of you who've been here before may notice the new decor. What do you think? Well, let's do some exercises. I think we should do them in order.
sala treningowa.
I don't actually run everywhere. With the walk button down, I won't fall off, even if you try to make me. Go on, try it. If a jump is too far for me, I can grab the ledge and save myself from a nasty fall. Walk to the edge next to the white line until I won't go any further. Then press jump, immediately followed by forward, and while I'm in the air, press, press forward and I'll climb up. If I do a running jump, I can make a jump like that, no problem. Walk to the edge with the white line until I stop. Then let go of walk and tap backwards to give me a run up. Press forward and almost immediately press and hold the jump button. I won't actually jump until the last minute.
Lara tutaj mówi, co należy zrobić podczas skoków, różnego rodzaju tutaj właśnie akrobacji, żeby tutaj zapoznać się
Okay, this is a huge jump, so do a running jump exactly as before, except while I'm in the air, press and hold the action button to make me grab the ledge.
ze sterowaniem.
Excellent. Try to vault up here. Press forward and hold action. I can't climb up because the gap is too small, but press right and I'll shimmy sideways until there is room. Then press forward and I'll climb right up. Well done. If there's a long drop and I don't want to hurt myself jumping off, I can let myself down carefully. Tap backwards and I'll jump off backwards. Immediately press and hold the action button and I'll grab the ledge on the way down. Then let go.
Mniej więcej ja się staram tutaj właśnie robić to, co ona tutaj mówi, to, co każe.
Next I'll show you my crawl. First, vault onto the block. Now hold down the crawl button. This will make me crouch down. And keep holding it while using the directional buttons to move me through the gap. At the end, turn around and drop me off the ledge. Make sure to keep the action button pressed or I'll fall. Push forward and hold down the crawl button to make me squeeze into the gap. To get to those really high places, sometimes I'll need to climb. Let's try that now. Walk up to the climbing frame, then press and hold the action button so I'll climb up onto it. While keeping this button pressed, push forward on the directional buttons and I'll climb to the top.
Now looking up, you'll see some monkey bars. These look like fun. Press the jump button, then immediately hold down the action button to make me jump and grab hold of the bars. Now use the directional buttons to maneuver across. Don't let go of the action key, because as soon as you do, I'll let go. That's great. Right, let's sprint. Push forward and hold down the sprint button. When I reach the white line, press the jump button and I'll perform a diving roll. Okay, fancy a swim?
Proponuję, żeby iść popływać. No to idziemy. Zrobiliśmy wszystko praktycznie to, co kazała.
The jump button and the directions move me around underwater.
Tutaj na tym basenie to tyle się zmieniło, że jest przycisk. Tak, odblokowuję tutaj kolejną wajchę. Zaraz ją sobie pójdziemy zbadać. Tu się nic nie zmieniło.
Just use forward, left and right to maneuver around on the surface. Press jump to dive down for another swim, or go to the edge and press action to climb out. Right, let's go and play outside.
Teraz proponuję wyjść na zewnątrz. Jeszcze tutaj, jak pamiętacie, jest y, jadalnia. Nie pamiętam, czy w Tomb Raider dwa też była jadalnia. E, jest oczywiście. Mm, można tutaj odtworzyć sobie muzyczkę. Ja na razie tego nie będę robić, bo potem ciężko będzie mnie słuchać. Tutaj jest e, kuchnia. No i słynna lodówka, w której zamykają zawsze Winstona. Dobra. To by było na tyle. Aha, i tutaj jest to ta, właśnie to mm, przejście tajemne, że tak powiem, do takiej komnaty z artefaktami. Trzeba szybko biec. Mam nadzieję, że mi się uda. Zaraz zobaczymy. Udało mi się. Prawie. Słuchajcie, yy, dinozaur, czy głowa, takie trofeum z Tomb Raider dwa. Tutaj oczywiście mieczyk, Dagger of Xian z Tomb Raider dwa. A tutaj, to ile pamiętam, to jest z Tomb Raider, hmm, chyba cztery artefakt to będzie. Oko Isis, coś takiego.
Tu są też jakieś dwa artefakty, ale nie przypominam sobie, czy one gdzieś były po drodze. Także to tylko tyle. Dobra. Wychodzimy na zewnątrz. Tak samo było. Może troszeczkę się zmienił ogród. Tutaj w-, zmienił się posąg. W Tomb Raider dwa była ryba. Tutaj teraz jest koń. Pójdziemy sobie tutaj na ten tor przeszkód.
Let's see how quickly the assault course can be completed. Are you ready?
Tak, jestem ready. Dobra, zobaczymy. Ach! Jeszcze raz. Nie tak miało być. Chciałbym przejść cały. O właśnie, tak miało być. Tego na pewno nie było w Tomb Raider dwa, bo w Tomb Raider trzy dopiero będzie, mogliśmy tutaj właśnie podwieszeni tak przechodzić.
I w tym momencie to pamiętam w Tomb Raider dwa tutaj właśnie już był koniec tego toru. A tutaj jeszcze zrobili, że możemy sobie zdobyć broń. I tutaj możemy sobie postrzelać na, na strzelnicy. I tutaj jest koniec. Zobaczymy, co powie.
Gosh, that was fast.
O!
But I'm sure you can do better.
A, czyli mówi, że może być lepiej. <laughs> Winston tutaj przebrał się. Możemy do niego strzelać. On się broni tacą. On zaraz wstanie, nic mu nie będzie. I tak można w nieskończoność. No ale dobra. E, słuchajcie, co się jeszcze zmieniło? Tu się zmieniło tyle, że nie ma już e, ogrodu z labiryntu z krzewów. Teraz właśnie dzięki temu, że zdobyliśmy ten klucz w, w piwnicy, w basenie, tam gdzie były rybki, to jest właśnie ten klucz. On otwiera tutaj to przejście. I tutaj, słuchajcie, jak już mówiłem, nie ma labiryntu.
Hey, I like the look of this. To jump on, walk up to the vehicle and press the action button.
O. Ale możemy sobie pojeździć. No to jedziemy.
Let's go as fast as we can.
Wow, mnie zakręciło.
To mój czas. Oczywiście ten czas można sobie pobijać i jeździć sobie do woli. Tam w sumie nic ciekawego nie ma, tylko można sobie jeździć, także chciałem wam pokazać. To się zmieniło. No i dobra, to chyba by było na tyle. Tu oczywiście jak zawsze, tutaj też jest ten błąd, co był w Tomb Raider dwa, że można wejść na dach tym moim sposobem. Zobaczymy, czy mi się uda to drugi raz. Źle się ustawiłem, właśnie to trzeba odpowiednio się ustawić tutaj. Wtopić się w ten mur. Nie, już źle. O właśnie. Czyli to jest to samo. I tutaj też. I słuchajcie, jesteśmy na dachu. Oczywiście tutaj też nic ciekawego. Można sobie pobiegać. Zobaczyć sobie wszystko z góry. Tak, tutaj jest właśnie dach basenu. I na balkonie też jesteśmy. Dobra, myślę, że to wszystko. Możemy sobie wyjść stąd. A żeby zakończyć, to śmiało możemy przejść sobie przez główną bramę.
Now it's time for our third adventure.
Tak, to jest czas na prawdziwą przygodę, chociaż myśmy już ją przeszli. Dobra, to by było na tyle. Na tyle. Do zobaczenia w Tomb Raider trzy Gold, yy, The Last Artifact. Trzymajcie się, cześć.